Z międzynarodowej kwatery głównej Heritage Fort Mill w Południowej Karolinie nadajemy proroczą perspektywę na bieżące wydarzenia z Rickiem Joynerem.
From Heritage International Headquarters in Fort Mill, South Carolina, this is Prophetic Perspectives on Current Events with Rick Joyner.
Welcome to Prophetic Perspectives on Current Events.
Witajcie w proroczych perspektywach na bieżące wydarzenia. W tym tygodniu cieszymy się, wspominając naszego dobrego przyjaciela Boba Jonesa, który opuścił nas, aby być z Panem i odszedł w dzień Świętego Walentego.
We've had a good time this week sharing about our friend Bob Jones, who's passed over to be with the Lord this past Valentine's Day. And of course, it went out news everywhere. We got absolutely flooded on Facebook everywhere, people all over the world just sending in stories and anecdotes of their encounters with Bob and words he'd given them.
Bez żadnego ogłoszenia z naszej strony ludzie z całego świata zaczęli się do nas odzywać przez internet i nadsyłać różne historie i anegdoty, historie swoich spotkań z Bobem Jonesem i słów proroczych, które im przekazał.
And I think he was truly one of the most remarkable people by far I've ever met, and never even dreamed of meeting anyone like him, not just for his prophetic gifts.
Sądzę, że on zdecydowanie był jednym z najniezwyklejszych ludzi, jakich spotkałem. Nigdy nawet mi się nie śniło, że spotkam kogoś takiego jak on. I nie chodzi tutaj tylko o jego dar proroczy, on był zdecydowanie jednym z najbardziej znaczących ludzi, jakich spotkałem.
He was one of the most remarkable people you'll ever meet. One of the most different. I've never met anyone quite like him.
On się bardzo wyróżniał.
A just real country, down-home guy, and not very educated, incredibly brilliant, brilliant mind.
Nigdy nie spotkałem kogoś, kto byłby do niego podobny. Był takim zwykłym człowiekiem w dżinsach. Niezbyt wykształconym, ale niesamowicie bystrym. Miał błyskotliwy umysł.
One of the greatest memories of anyone I've ever met.
Miał doskonałą pamięć.
Never even met anyone in his same league as far as having a memory like he did.
Nie spotkałem nikogo, kto grałby w tej samej lidze, gdy chodzi o pamięć. Cechowało go umiłowanie Pisma, Słowa Bożego.
His love of the scriptures and the Word of God and all.
Będziemy dzielić się różnymi historiami z życia Boba Jonesa, proroczymi spotkaniami i objawieniami, jakich doświadczał, oraz tym, jak to na nas wpłynęło.
But we're sharing a lot of the prophetic stories, the prophetic encounters, the revelations Bob had, how they impacted us. I'm sharing the ones I know of, I was a part of, but I tell you, there are many other people have their own and many stories, many encounters, many experiences, but I'm sharing one.
On ogromnie wpłynął na mnie samego oraz na wielu innych ludzi. Jest wiele takich historii, było wiele takich spotkań i doświadczeń. Pod koniec wczorajszego programu zacząłem opowiadać jedną z nich.
I just started at the end of yesterday's program to talk about one that I believe has led to the unfolding of what is one of our major purposes as a ministry.
To zdarzenie, jak sądzę, było jednym z decydujących czynników, które poprowadziły naszą służbę w kierunku naszego przeznaczenia.
And I'm going to share a little bit more in detail about this incredible dream that Bob Jones had, led us to the place, all the details about this property and how it came to pass.
Opowiem nieco bardziej szczegółowo ten niesamowity sen, jaki miał Bob Jones. On bardzo szczegółowo zobaczył w nim posiadłość, jaką dzisiaj zajmujemy. To się wypełniło, musicie tego posłuchać.
And you don't want to miss it. It is a lesson for our times, but there are many others that God is raising up to walk in the same kind of gifts, and we're going to need them.
To jest lekcja dotycząca naszych czasów. Ale jest wielu innych ludzi, którzy są wzbudzani, aby chodzić w tego rodzaju darach i my ich potrzebujemy. W niektórych z was, którzy słuchać będziecie tych historii, coś zostanie obudzone.
And some of you just hearing these stories, it's awakening something in you. It's stirring up the gifts within you, and we need you walking in your place.
Dar, który jest w was, zostanie poruszony. Potrzebujemy, abyście chodzili w tym, co jest waszym darem.
We'll be right back. You don't want to miss it.
Za chwilę wrócę, oglądajcie nas dalej.
Our Prophetic Perspective special for this week offers 4 literary resources from Rick Joyner. For our first resource, we have the Apostolic Ministry. This book answers the questions, what is an apostle? Are there apostles today? What is their function? And many more. Our second resource of the special is the book, The Prophetic Ministry. This book will answer questions about the prophetic and challenge you to know God and clearly hear from Him. Our third resource is the book, A Prophetic History, which speaks about a circle of people who have given their lives to the pursuit of a true walk with God. Our fourth resource is The Surpassing Greatness of His Power. Rick says this about his book. When I wrote this, I felt it was one of the most important I had written, but now it seems even more relevant to the times than I ever expected. With a retail value of almost $90, we're offering these evoking prophetic perspective resources and all 5 of this week's programs for only $49. This means for only $49 you will receive the Apostolic Ministry, the Prophetic Ministry, A Prophetic History, The Surpassing Greatness of His Power, the DVD of Bob Jones Memorial Service, and all 5 of this week's programs. That's a retail value of almost $90 for only $49. Operators are standing by, so please call us at 888-778-7141 or order online at morningstartv.com by clicking the link at the top labeled TV Specials.
What's the status of your life's dream right now? Bottom line, are you living the life you are called to live? I want to invite you to a transformative event. Myself, Lance Wallnau, and others will show you how your destiny can be changed. Our last events were completely sold out.
What we are looking for is to relocate our business from being a natural business to a supernatural business. I believe that the KBA Destiny Weekend is the greatest investment you can make into your business.
I think that everyone that comes here has the idea that kingdom building and kingdom business is what they're coming for, but it's a lot more than that. It's more strategic planning and action steps that you can take and be proactive when you get home. It's amazing.
In the next move, we're going to be the ones who bring it. Yeah. The next move, we model. The common denominator will be followers of Jesus are the most innovative resource people in the world. They are the Josephs that solve the problem, not just the revivalists that heal your leg.
I would say just do it. Have the courage to step out of the boat. This is something that you'll look back on in the next 6 months, the next 10 months, and you'll see how it's really changed your life.
People from all walks of life, just like you, are responding to the challenge to harness their supernatural advantage.
We wczorajszym programie, tak przy okazji, możecie te programy obejrzeć na morningstartv.com, one są tam zarchiwizowane.
Now, in yesterday's program, by the way, you can go back and see any of these programs are archived at morningstartv.com. You can look at them at your leisure and when it's convenient for you.
Możecie tam obejrzeć, co się wam żywnie podoba.
But I started talking yesterday about how I owned a business in Mississippi, an aviation business that had grown up, become pretty successful.
Wczoraj zacząłem wam opowiadać o tym, jak prowadziłem biznes. Miałem firmę lotniczą, osiągnąłem duży sukces i znalazłem się w miejscu, w którym ktoś inny miał poprowadzić moją firmę.
And I was right at the point where I was about to get somebody else to run my business. I literally already had done this.
I dosłownie tak zrobiłem, przekazałem zarząd moją firmą dużej korporacji, ale wtedy Pan pokazał mi, jak wiele było we mnie pychy i arogancji.
I had a major corporation came over that was going to manage it for me. And the Lord showed me how much pride and arrogance I had.
Pan pokazał mi, jak aroganckie było to, że nie chciałem przyjmować ofiar.
My intent to never have to take up an offering, just support myself in the ministry and all.
Chciałem samodzielnie utrzymywać samego siebie i moją służbę.
And you say, well, that's what Paul the Apostle did, but he didn't do it out of pride like I was doing.
Sądziłem, że tak czynił apostoł Paweł, ale on nie był w tym motywowany pychą, tak jak ja.
I just hated taking up offerings.
Nie cierpiałem zbierania kolekt, chciałem sam pokrywać swoje koszty i to było motywowane pychą.
I wanted to support myself. I wanted to have that pride. I'm paying for this ministry. And the Lord showed me how deeply offended he was at that.
Pan pokazał mi, jak bardzo obraziłem go taką postawą.
And so I gave my business to the Lord, put it on the altar.
Tak więc oddałem mój biznes Panu, położyłem go na ołtarzu, a on go spalił.
He consumed it.
Nie zostało mi prawie nic i wtedy Pan powiedział, jedź do północnej Karoliny.
I'm reduced to almost nothing. He says, go to North Carolina, go to the mountains, get to Charlotte.
Jedź w góry. Dotarłem do Charlotte. Dostaliśmy tam mały domek ofiarowany nam przez Henry'ego i Louise Bizel.
And I'm very happy. We have this little cottage that is offered to us by Harry and Louise Bazell, and I am so excited.
Byłem tam szczęśliwy, ponieważ obecność Pana, której tam doświadczaliśmy, była warta utraty wszystkiego.
Just the presence of the Lord again was worth losing everything.
Chciałem pozostać w tym domku, ale Pan powiedział, jedź w góry.
And so I was content to stay in that little cottage, but the Lord said, go to the mountains.
Wraz z Henrym spędziliśmy wiele dni, podróżując po górach północnej Karoliny i szukając miejsca, w którym mógłbym osiąść, ale nie znaleźliśmy nic odpowiedniego.
And Harry and I spent days searching the mountains in North Carolina for where I'm supposed to be, and nothing fit.
O niczym nie dało się powiedzieć, że to jest to.
<clears throat> Nothing was it. And we were just kind of at the end when Bob Jones calls me.
Wyczerpaliśmy nasze możliwości, gdy zadzwonił Bob Jones. Powiedział, miałem sen o tym, gdzie się udajesz.
He has a dream. He said, I had this dream about where you go.
Wiesz o tym, że nie powinieneś dalej przebywać w Charlotte.
You know you're not supposed to stay where you are in Charlotte.
Musisz udać się w góry.
He said, you're supposed to go to the mountains.
Powiedziałem, Bob, wiem o tym, ale nie mogę znaleźć odpowiedniego miejsca.
I said, Bob, I know, but I can't find the place. Yeah, I can tell you right where it is.
On powiedział, powiem ci, gdzie to jest.
He said, it's 100 miles from where you are.
Jest 100 mil od miejsca, w którym jesteś.
He gave me the route, the directions.
Podał mi trasę, wskazówki. Powiedział, to jest 100 mil od miejsca, w którym jesteś i 40 mil od granicy Tennessee.
And he said, oh, it's 100 miles from where you are, and it's 40 miles from the Tennessee border.
Nie podał mi numerów dróg, ale powiedział, musisz jechać autostradą na północ, tyle i tyle, a potem skręcisz na zachód.
And he didn't have the route numbers. He said, you're going to go on a highway north so far, and then you're going to go west.
I potem przeszedł do ogólnej lokalizacji.
And it got to the general location.
Razem z Harrym znaleźliśmy to na mapie i byliśmy bardzo podekscytowani, ale było prawdopodobnie z pół tuzina miejsc, które były 100 mil od miejsca, w którym się znajdowaliśmy i 40 mil od granicy z Tennessee.
And still, I got out the map. Harry and I did, and we were so excited. But there were probably about a half dozen places that were 100 miles from where we were and 40 miles from Tennessee that fit both of those.
Powiedzieliśmy, cóż, to musi być jedno z tych 6 miejsc. Już mieliśmy wyruszać
And we're going, well, it's got to be one of these six.
i sprawdzać każde z nich po kolei, kiedy otrzymałem telefon od mojego przyjaciela, Toma Hessa, który miał niesamowite miejsce modlitwy na Górze Oliwnej w Jerozolimie.
And we're about to go and start checking them out when I get this call from a friend of mine, and Tom Hess, who he owns a tremendous intercessory prayer place on the Mount of Olives in Jerusalem.
Był jego właścicielem. Przybywali tam ludzie ze wszystkich narodów modlić się dzień i noc.
People from all nations come to pray around the clock there.
Tomowi powierzono pewną liczbę nieruchomości, działek w Stanach Zjednoczonych.
And but Tom had just been given a number Of plots of land around the U.S.
I jego zadaniem było dowiedzieć się, komu należy te działki przekazać, kto ma dla nich specyficzny cel, a potem miał przekazać te działki ziemi odpowiednim ludziom.
and was to find out who they were supposed to be given to, who had the certain purpose for it, and to then give those plots of land to the people.
One miały po 15-20 hektarów, niektóre może trochę mniej, 8 hektarów.
They were each 40, 50 acres, some maybe 20-some acres.
Dokładnie nie pamiętam, ale Tomowi powierzono to zadanie.
I can't remember, but Tom had been entrusted with this.
On zadzwonił do mnie i powiedział, wiesz, powierzono mi te działki ziemi i muszę ustalić, komu je przekazać.
So he calls me and he said, I was given this land to find who it's supposed to go to and to give it to, and I really feel like this land in North Carolina is supposed to go to you.
I czuję, że tę działkę w północnej Karolinie powinieneś dostać właśnie ty. Powiedziałem, dobrze, a gdzie ona się znajduje?
I said, okay, where is it?
On odpowiedział, w pewnym miejscu, które nazywa się Moravian Falls.
He said, it's in a little place called Moravian Falls. I said, I've never heard of it.
Powiedziałem, nigdy nie słyszałem o tym miejscu, czy ono ma coś wspólnego z Morawianami?
I wonder if it's got anything to do with the Moravians. He said, well, I don't know.
On powiedział, nie wiem, choć chciałbym robić tę samą rzecz, ponieważ każda służba modlitewna na świecie ma swoje korzenie w działalności Morawian.
I want to do the same thing. Every intercessory prayer ministry in the world has a foundation with the Moravians. They were the ones who had the 100-year, 24-hour intercessory prayer meeting.
To Morawianie rozpoczęli spotkanie modlitewne, które trwało nieprzerwanie dzień i noc, przeszło 100 lat.
Lasted 24 hours a day for 100 years.
24 godziny na dobę przez 100 lat.
Never stopped, praying for their missionaries.
Nigdy nie przestali modlić się o swoich misjonarzy.
So they're the heroes of all intercessory prayer ministries.
Oni są bohaterami dla wszystkich służb modlitwy wstawienniczej. Chciałem zatem wiedzieć, czy to ma coś wspólnego z Morawianami.
And I'm wondering, does this have anything to do with the Moravians? And he said, I don't know.
On powiedział, nie wiem.
And then he said, where is it? He said, I don't know, but it's in Moravian Falls, North Carolina.
Spytałem, gdzie to jest. On powiedział, nie wiem. Ale powiedział Moravian Falls, Północna Karolina.
He started reading the plat.
I zaczął czytać opis. Kiedy Bob zadzwonił do mnie, mówiąc o swoim śnie, powiedział, że ta nieruchomość jest opisana w zabawny sposób.
Now, when Bob had called me about the stream, he said it's surveyed kind of funny. He said it's surveyed from white rocks, oak trees, and I can't remember the third thing.
Powiedział, że ona rozciąga się od białych skał do dębów i była tam jeszcze jakaś trzecia rzecz, której nie pamiętam.
And I said, all right. Maybe in the old surveys, back before they had a lot of the modern instruments and all, they probably did mark them off on certain rock formations and trees and stuff like that when they did surveys.
W tych starych opisach nieruchomości stosowano takie właśnie zabawne określenia. Od skał do domu, od domu do drzew i tak dalej. Pomyślałem, że ten opis musi być bardzo stary.
I said, well, that must be an old survey.
Tak czy inaczej, pamiętałem to ze snu, który opowiedział mi Bob.
But anyway, I remembered that from Bob's dream.
I w czasie, gdy Tom odczytywał akt własności, trzymając go w rękach, pamiętam, że powiedział, to brzmi zabawnie.
And then when Tom was reading the deed, he had the deed in his hand. He says, this thing's surveyed kind of funny.
Ta nieruchomość rozciąga się od białych skał do dębów.
It's marked off from white rocks to oak trees. <laughs> I said, Tom, that's our land.
Powiedziałem, Tom, to jest nasza ziemia. Powiedziałem mu o śnie, jaki miał Bob.
And I told him about Bob's dream.
Bob widział również znajdujące się w tym miejscu budynki o czerwonych dachach, widział wznoszącą się nad tym wszystkim górę, na której widoczne były skaliste granie.
Now, Bob had also seen a place with buildings with red roofs. He saw a mountain overlooking it with a rock face on it.
Widział maszt anteny i powiedział rzecz, która zwróciła moją uwagę.
It had a beacon, an antenna with a beacon on it. And he also said one thing I thought was interesting was he said that the gospel can be preached around the world from that beacon, from that mountain.
Powiedział, przez tą antenę Ewangelia będzie głoszona po całym świecie. Z tej góry, przez tę antenę. To było niezwykłe. Tak czy inaczej, on ujrzał strumienie.
Man, that's strange. But anyway, he saw streams.
Bob powiedział, że strumienie i woda na tym terenie są ważne, ponieważ nadejdzie czas, gdy woda będzie cenniejsza od oleju napędowego.
He also said that the streams were important and the water was important on this land because water was going to be more valuable than oil.
On widział rzeczy z tym związane.
So all kinds of things about that.
He saw a certain little peak mountain on this land that he said had a pillar of fire over it that was made out of lightning.
On zobaczył pewne wzniesienie, pewien szczyt znajdujący się na tym terenie i ujrzał nad nim słup ognia, który był rezultatem błyskawicy. Bob powiedział też wiele innych rzeczy i wtrącił.
And then he says, I mean, there are other details too, but he said, by the way, you're going to meet a man named Ricky Skaggs, and he's going to be joined with you in the ministry.
Tak przy okazji spotkasz człowieka, który nazywa się Ricky Skaggs. Zostaniesz połączony z nim w jednej służbie, a kiedy się z nim spotkasz, on przyjdzie do ciebie i zacznie mówić o góralach, o ludziach gór.
And when you meet him, he's going to come up and start talking to you about the mountain people.
To wszystko Bob zobaczył w swoim śnie.
Now, this was all in Bob's dream.
Tak więc Tom Hess miał tę działkę ziemi, zadzwonił i powiedział, że jest ona wymierzona, że rozciąga się od białych skał do dębów.
Well, <clears throat> when Tom Hess has this land, he calls and he says it's measured off White Rocks, Oak Trees.
Dokładnie to Bob widział w swoim śnie.
That's exactly what Bob had in his dream. Send me that deed.
Tom przysłał mi akt własności, wiedziałem, że jest to nasza ziemia.
I know that's our land. And
Zdobyłem mapę Północnej Karoliny, zaczęliśmy szukać Moravian Falls.
Harry and I got out a map of North Carolina, and we tried to find Moravian Falls.
Okazało się, że jest to maluteńka kropka na mapie.
Finally found it's the smallest dot on the map.
Zmierzyliśmy jej położenie i wyglądało na to, że leży ona dokładnie 40 mil od Tennessee oraz dokładnie 100 mil od miejsca, w którym się znajdowaliśmy.
But we measured it. It looked like exactly 40 miles from Tennessee and exactly 100 miles from where we were. And got so excited. And anyway,
Wszystko to rozwijało się aż do dnia, w którym odbyliśmy spotkanie Okrągłego Stołu, o którym wspominałem w poprzednim programie, który był emitowany wczoraj.
all this is unfolding when we had that round table I mentioned in the last episode, last program yesterday.
Gdy zeszli się ci wszyscy ludzie, oni powiedzieli, musimy zobaczyć to miejsce.
All these people come and all this is happening. And they said, we got to go see this place.
Ja nigdy dotąd go nie widziałem.
Now, I had never seen it.
Jeszcze tam nie byłem.
I hadn't been up there.
Bob wsiadł do samochodu i ludzie pojechali tam w 3 lub 4 samochody.
And Bob jumps in the car. I think it's 3 or 4 carloads of people, vans or whatever, going up there.
To były takie minivany pełne ludzi. Ja nie pojechałem, ponieważ pozostało na miejscu zbyt wielu gości, którymi musiałem się zająć.
And they just told me the story. I couldn't go because I had so many guests there that were still there that I felt like I couldn't leave my guests.
Pomyślałem, że nie mogę zostawić gości, że pojadę tam jutro lub w późniejszym terminie.
I'll go up and see it tomorrow or whatever. But they were telling me Bob was telling them right around this corner we're going to see angels, and <laughs> some woman would be carrying angels out in their stuff like that.
Opowiadano mi o tej podróży, ona była niezwykła. Bob mówił, tam za rogiem zobaczymy aniołów i oni się do kogoś przysiądą. Tego typu sprawy, to było zdumiewające.
They said it was so amazing. Just the trip up there was incredible.
Sama podróż do tego miejsca była niezwykła.
And they find the place, and it didn't look like much.
Oni znaleźli to miejsce. Odszukanie go nie było trudne. Ono wyglądało dokładnie tak, jak zostało opisane.
I mean, it had everything they said. They said there was a mountain overlooking it with a rock face.
Wznosiła się nad nim góra o skalistym obliczu, na jej szczycie znajdował się maszt anteny, znajdował się tam stary zapuszczony budynek pokryty czerwonym dachem.
It had a beacon on it. It had a little old rusted out buildings in the middle that red roofs were on them.
Oni nie byli wtedy w stanie znaleźć tych strumieni, ale je potem znaleźliśmy.
They couldn't tell where all the streams and all were. We found all those later where they were.
Bob widział tam również jaskinię Adullam, tę jaskinię, w której ukrywał się Dawid i jego ludzie.
Bob also saw a cave of Adullam on there. That's the cave where David and his men hid out.
W tym śnie widział jaskinię przedstawioną alegorycznie jako grota Adullam, będącą miejscem, gdzie jest przygotowywana broń.
And in this dream Bob had, that was where the weapons of warfare were going to be fashioned.
Ja dotarłem na to miejsce później i stwierdziłem, że znajduje się tam wszystko dokładnie tak, jak Bob powiedział.
And but all these details. And so I later get up there and I confirm, man, it's everything he said.
Ale to była naprawdę surowa, nieobrobiona ziemia.
But it was really rough Really hard.
Ale on doprowadził nas do ziemi. Wiedziałem, że to jest to.
But it got us to the area. I knew this is it.
Wiedziałem, że Bóg w tym jest.
I don't care. God's here.
Zaczęliśmy planować przeprowadzkę do tego miejsca.
And so we start making,
Powiedziałem o tym Julie.
our plans to move up there.
Pojechaliśmy tam.
I told Julie about it.
Szukaliśmy jakiegoś miejsca w pobliżu, gdzie moglibyśmy zamieszkać i znaleźliśmy tam w pobliżu dom.
We go up there and just look for a place to live. And we find a house nearby that's very reasonable, very nice little cottage type place.
On wyglądał bardzo rozsądnie. To był niewielki wiejski domek. I złożyliśmy ofertę kupna po cenie, którą zaproponował nam właściciel.
And we offered to buy it for what the guy's asking.
To było kilka tygodni później, ale w międzyczasie Bob zadzwonił do mnie i powiedział, że sam szatan posłał przeciwko nam ducha gniewu z zadaniem, aby przeszkodził nam w realizacji naszego celu tam, naszego celu odnośnie tej ziemi.
Now, Bob had called me also this, several weeks after we'd been up there looking for property for several weeks. And in the meantime, Bob had called me and said Satan himself had commissioned a spirit of anger to be released and come against us and our purpose up there on that land.
Pomyślałem, o, to jest znaczące.
So well, that's something. And
Tak więc Julie i ja znaleźliśmy miejsce, które nam się spodobało.
so anyway, Julie and I find a place finally that we feel this is it.
Pomyśleliśmy, to jest dobre miejsce, chcemy kupić ten dom po to, żeby mieszkać w pobliżu miejsca, które Bóg nam daje.
We can live here. Let's buy this place. It gets us real close to Moravian Falls, and we can build whatever we're going to build over there.
Będziemy mieszkać blisko Moravian Falls i będziemy mogli budować tam to, co chcemy.
So let's buy some place.
Zaoferowaliśmy właścicielowi dokładnie taką cenę, jaką sobie zażyczył, przez pośrednika obrotu nieruchomościami.
So we offered the guy exactly what he was asking through the real estate agent.
Ta pośredniczka powiedziała, nie ma sposobu, żebyście tego nie kupili, ponieważ dajecie mu całą cenę.
And she said, well, there's no way you can turn this offer down. It's giving him everything he's asking.
Powiedziała też, zadzwonię do was dziś wieczorem i ustalimy datę podpisania umowy.
And so she said, I'll call you tonight and we'll set up time to sign the contracts and all.
Ona istotnie zadzwoniła tego wieczoru i nazwała to, co się zdarzyło, najbardziej niewiarygodną rzeczą, jaka przydarzyła się jej w całej jej pracy.
Well, she called back that night and she said, she called it the most incredible thing she'd ever experienced in business.
Powiedziała, że gdy tylko przekazała właścicielowi nieruchomości naszą ofertę, on wpadł we wściekłość.
She said, when I gave the owner of that property your offer, he went into a rage.
Ona powiedziała, że to była wściekłość szaleńca.
She said it was an insane rage.
To było tak przerażające, że ona zerwała z nim wszelkie kontakty, zerwała umowę i powiedziała, że nie może dłużej kogoś takiego reprezentować.
And it frightened her so bad, she broke off all relations, canceled her contract, said, I cannot represent someone like this. But to me, that was encouraging.
Dla mnie było to zachętą. Pomyślałem, to jest ten duch gniewu posłany przez samego diabła.
That's a spirit of anger straight from the devil. But it also got my attention.
Ale zwróciłem uwagę również i na to, że będziemy mieli niesamowite sprzeciwy i stoczymy walkę o tę nieruchomość, ponieważ ciąży na niej tak wielkie przeznaczenie.
We are going to have unbelievable opposition and warfare over this property. It has such a destiny on it. And that's kind of been my history.
Moja historia mówi mi, tego nauczyłem się przez doświadczenie i tego też nauczyłem się od Boba Jonesa.
And one of the <laughs> things we certainly learned through experience and a lot through Bob Jones, anything that has major purpose on it, you're going to have to fight for it.
Jeżeli z czymkolwiek wiąże się przeznaczenie, to będziesz musiał o to walczyć.
The Lord could have easily wiped out all the enemies in the children of Israel's promised land, but he wanted them to fight for it.
Pan z łatwością mógł wypędzić nieprzyjaciół przed Izraelitami z ziemi Kanaan, ale chciał, żeby Izraelici o nią walczyli.
And we were about to get engaged in one of the most unbelievable battles of our life, and still is.
Byliśmy na progu zaangażowania się w jedną z najbardziej niesamowitych bitew, jakie stoczyliśmy w naszym życiu.
We've had to fight for every single thing we've ever seen accomplished, but it's worth it.
Ciągle tak jest. Musimy walczyć o każdą rzecz, jaka się dokonuje. Ale wiemy to, że nie ma zwycięstwa bez bitwy.
You cannot have victories without a battle.
Jestem również wdzięczny za to, że Pan gromadzi wokół nas i naszej posługi bojowników, którzy wiedzą, jak walczyć i będą walczyć, nie uciekną przed walką.
So I think it's built around us and our ministry, warriors who know how to fight, and they will fight, and they won't run from a fight.
Wiele z tych rzeczy przyszło przez Boba Jonesa.
But a lot of that came from Bob Jones. But anyway, I'm going to be back in just a minute to tell you more about this incredible dream and how it was fulfilled.
Za chwilę wrócę, aby dokończyć wam opowiadanie historii snu, który się spełnił.
Our Prophetic Perspective special for this week offers 4 literary resources from Rick Joyner. For our first resource, we have the Apostolic Ministry. This book answers the questions, what is an apostle? Are there apostles today? What is their function? And many more. Our second resource of the special is the book, The Prophetic Ministry. This book will answer your questions about the prophetic and challenge you to know God and clearly hear from Him. Our third resource is the book, A Prophetic History, which speaks about a circle of people who have given their lives to the pursuit of a true walk with God. Our fourth resource is The Surpassing Greatness of His Power. Rick says this about his book. When I wrote this, I felt it was one of the most important I had written, but now it seems even more relevant to the times than I ever expected. With a retail value of almost $90, we're offering these evoking prophetic perspective resources and all 5 of this week's programs for only $49. This means for only $49 you will receive the Apostolic Ministry, the Prophetic Ministry, A Prophetic History, The Surpassing Greatness of His Power, the DVD of Bob Jones Memorial Service, and all 5 of this week's programs. That's a retail value of almost $90 for only $49. Operators are standing by, so please call us at 888-778-7141 or order online at morningstartv.com by clicking the link at the top labeled TV Specials.
Well, I was just sharing with you this dream that Bob Jones had about our mountain retreat, which, of course, we still have.
Dzieliłem się z wami przed przerwą snem, jaki Bob Jones miał na temat naszego ośrodka w górach. Wciąż jesteśmy w jego posiadaniu, ciągle go rozbudowujemy, tam mieści się nasza baza misyjna.
We're building on. That's where our mission base is now, and still building and growing.
On ciągle się rozwija i wzrasta.
And of course, we
Oczywiście cenimy również tę posiadłość Heritage, o której również prorokował nam Bob Jones.
so appreciate the Heritage property, which was <laughs> also another Bob Jones prophecy in an amazing way.
To było zdumiewające, choć bardziej metaforyczne i zakryte. Żałuję, że nie starałem się bardziej zrozumieć wszystkich konsekwencji, jakie się z tym wiążą.
It's kind of more veiled and all. I probably would have run from it harder if I known the full implications of it.
Ale ten sen dotyczący naszej nieruchomości w górach wypełnił się w całości.
But this dream about our property in the mountains and how it all unfolded.
Stoczyliśmy bitwę z duchem gniewu.
And we had that battle with the spirit of anger.
Gdy tam pojechaliśmy, wiecie, w górach żyją jedni z najlepszych ludzi na świecie.
When we went up there, up in the mountains, you have, I mean, some of the best people in the world.
Ale są to zarazem ludzie najbardziej różniący się od innych.
But there are also some different people.
Niektórzy z nich, gdy usłyszeli, że chcemy się tam przeprowadzić, wpadli w gniew.
Some of them, they heard about us moving up there and they were outraged. I mean, they don't like anybody coming up some of those places.
W pewnych miejscach ludzie nie życzą sobie nowych. Wiecie, oni ciągle mieszkają w miejscach, gdzie nie ma instalacji wodno-kanalizacyjnej.
And their place up there where to this day, they still don't have indoor plumbing, and they wear sidearms and things like that.
To są ludzie, którzy chodzą z bronią u swego boku.
We go up there and they were some pretty edgy people, but
A my udaliśmy się do tych dość szorstkich ludzi. Powstało przeciwko nam prześladowanie, szczególnie w środowisku małych zborów baptystycznych z tego terenu.
there rose up quite a persecution against us, especially among the some of the Little Baptist churches in the area who had heard things about us, this giant ministry coming from Charlotte.
którzy usłyszeli o nas, że jesteśmy jakąś gigantyczną posługą, która przybywa z Charlotte.
And we weren't a big ministry at the time.
W tamtym czasie nie byliśmy żadną posługą, byliśmy niemal niczym, ale doświadczaliśmy gwałtownego wzrostu, gdy chodzi o nakłady naszych wydawnictw.
We were hardly anything, but we were increasing pretty dramatically in our footprint as far as our outreach. Our books were going everywhere by that time, and a lot of other things.
Nasze książki zaczęły w tamtym czasie docierać w różne miejsca.
And but anyway, we had to deal with a lot, but we always knew this is because of the destiny on this land and the people that live up there.
Musieliśmy stawić czoła temu wszystkiemu, ponieważ od początku wiedzieliśmy, że dzieje się to ze względu na przeznaczenie, jakie jest nad tym terenem.
A lot of people just drawn to the excitement of all that was going on spiritually, but weren't called to be there.
Zdarzało się, że ludzie byli podekscytowani, słysząc o tym, co Pan wśród nas czyni, przybywali do nas, chociaż Bóg ich do tego nie powołał, i trafiali w sam środek bitwy.
They get eaten alive by the warfare, and it helped keep out people that weren't supposed to be up there.
To, co się tam wtedy działo, pomagało trzymać z dala ludzi, którzy nie byli powołani.
But we did go through a lot, but it's always worth it.
Wiele przeszliśmy, ale było warto, zawsze jest warto. Bob prorokował, że nad tym małym szczytem wzniesienia będzie słup ognia, spowodowany przez błyskawicę.
But Bob had prophesied that this one little peak in the land we had would have a pillar of fire over it made out of lightning.
Bob zjawił się tam, ale później nie przyjeżdżał i nie widział tego, co dzieje się na tym terenie, jak tam gospodarujemy, jak zmieniamy to miejsce.
Now, from the time Bob first went up there to see the land, he had not been up there before, and he had
On nie widział tego, jak obejmowaliśmy tę ziemię.
really not seen any of it after we'd started building and getting places.
Niedługo po tym, jak rzeczywiście kupiłem tę nieruchomość, wkrótce po zakupie nieruchomości nabyłem również ten szczyt.
And it was not long after I had bought the place that it actually had the peak.
Nie wiedziałem, o którym wzniesieniu mowa była w tym śnie.
I didn't know which peak he's talking about in the dream.
Każde z tych wzniesień mogło być tym, które miało na sobie słup ognia.
Any of them could have been the one with the lightning over it or anything.
Nie myślałem o tym zbyt wiele.
I wasn't even thinking that much about it, but I had just bought this one little mountain peak up there and was planning to build on it when Bob came up
Kupiłem to małe wzniesienie i planowałem rozpocząć na nim budowę. I wtedy przybył Bob i wskazał na nie palcem. O ile pamiętam, to najpierw ja wskazałem i powiedziałem, kupiliśmy to ostatnio.
and he pointed at it, this little peak, and I think I was pointing out, and we just bought this, and he said, that's the peak with a pillar of fire over it.
A wtedy on powiedział, to jest właśnie to wzniesienie, nad którym znajduje się słup ognia.
It's made out of lightning.
Ono jest zrobione z błyskawicy. Pomyślałem, to interesujące.
I said, well, that's interesting. He said, there's a cave over there, too.
On powiedział, tam jest jaskinia.
I know that's where the cave is. And he pointed to this place.
Powiedział, wiem, gdzie ona się znajduje, i wskazał to miejsce palcem.
And he had pointed to it actually while we were driving up the road and saying this cave's up there.
On wskazał to miejsce palcem, gdy jechaliśmy drogą. Powiedziałem, Bob, nie sądzę, żeby tam była jakakolwiek jaskinia.
I don't think there's any cave like you're talking about. It was the cave of Adullam in the dream, where the weapons of warfare were going to be fashioned for the messengers of the kingdom.
W tym śnie ona została mu przedstawiona jako grota Adullam, w której będą wykuwane narzędzia wojny dla posłańców królestwa. W tym śnie pracą Boba było podtrzymywanie ognia za pomocą miecha.
And Bob's job in this dream was to keep the fire going. And see, that's what he did for many years with us.
On to właśnie z nami czynił przez wiele lat, przekazywał odpowiednie słowo, stosowne objawienie na dany czas.
He would have the right word, the right revelation, the right time, just kept the fire going.
On podtrzymywał ogień.
But he saw mighty men of God being drawn together and being given the weapons that they would need for what's unfolding.
On widział potężnych wojowników, którzy byli zgromadzani i wyposażani w broń, jakiej będą potrzebować w zderzeniu z tym, co się będzie działo.
Well, anyway, later that day, we're up there, and Bob's insisting there's a cave over there somewhere, and this old mountain guy's with us at the time who'd been living up there for many years.
Tego samego dnia, nieco później, znaleźliśmy się w tej okolicy i Bob nalegał. Tam jest jaskinia. I górale, którzy tam byli, powiedzieli, masz rację, dokładnie w miejscu, które wskazujesz, znajduje się jaskinia.
He goes, that's exactly right. There's a cave right where you're pointing at. He said, matter of fact, that's the entry to the mine.
W rzeczywistości stanowi ona wejście do opuszczonej kopalni.
It goes right under this peak.
Oni powiedzieli też, ta góra, którą widzisz, ma to do siebie, że jest zawsze uderzana przez piorun.
And he points to the peak I just bought. He said, and that's why lightning always strikes That peak. Whenever lightning comes in, a lightning storm comes anywhere in the area, it'll strike that peak.
Kiedykolwiek na tym terenie jest burza i uderza błyskawica, to uderza ona właśnie w tę górę.
Remember, Bob had seen the pillar of fire made out of lightning.
Pamiętajcie, Bob widział ten słup ognia uczyniony z błyskawicy.
He says there's iron ore in that mountain.
Oni powiedzieli też, wewnątrz tej góry znajdują się złoża rudy żelaza.
And he said that's where they mined. That mine shaft is where they mined iron ore during the Civil War to build the cannons with, the Southern armies.
I w czasie wojny secesyjnej wydobywano tę rudę po to, żeby odlewać z niej armaty dla Armii Południa. Powiedzieli, że właśnie ze względu na tę rudę w górę zawsze uderza błyskawica.
And he says it's all that iron ore in that mountain's why lightning always strikes it.
Powiedziałem, dobrze.
And I said, okay.
Dokładnie tam, gdzie wskazywał Bob, znajdowało się wejście do tej opuszczonej kopalni rudy żelaza.
<laughs> So anyway, right where Bob had been pointing is, in fact, where the entry to that mine shaft was.
Ona została zasypana i zalana betonem, ale ta kopalnia wciąż się tam znajduje.
I later went and saw it and everything. It had been covered over and sealed with concrete, but it was the mine that had gone under there.
Bob również w oparciu o swój sen powiedział nam, gdzie znajdują się strumienie.
And Bob had also, as a part of this dream, told us where streams were.
I później je odszukaliśmy. Działo się wtedy wiele tego rodzaju rzeczy.
We later found them, and
Nie miałem czasu, aby ciągle rozmyślać o tym śnie.
we got a lot of things going on, and we're doing a lot of things, and I wasn't constantly thinking about the stream.
Gdy znaleźliśmy strumień, to po prostu czerpaliśmy z niego wodę, budowaliśmy coś koło niego, a później, kiedy przypominaliśmy sobie sen Boba, mówiliśmy, on rzeczywiście znajduje się w tym miejscu, gdzie przepowiedział to Bob.
We would find a stream, develop it, for water and everything going. And then later we would review the dream or something, find out that stream is right where Bob said it was, <laughs> and stuff like that.
Tak to mniej więcej się działo. O ile mi wiadomo, to każdy szczegół tego snu znalazł potwierdzenie i wypełnił się, a było ich mnóstwo.
But it all came to pass. As far as I know, every single detail, and there was a lot of it, about that dream and about that property that all came to pass.
Wszystkie szczegóły tego snu dotyczące nieruchomości wypełniły się. Pamiętam, że gdy przybyli do nas Rory i Wendy Alec i mieszkali z nami przez pewien czas, oni mieszkali właśnie tam, kiedy przybyli do Ameryki.
And I remember when Rory and Wendy Alec, they came and lived with us for a little while when they first came to America, and they lived with us up there. And Wendy's so prophetic, and she just loved the prophetic atmosphere, and Rory.
Wendy jest bardzo prorocza i kocha proroczą atmosferę. Pamiętam, że gdy był z nami Rory i spojrzał na tę górę o skalistym obliczu, na szczycie której znajdował się maszt, o którym Bob powiedział, że z niego Ewangelia rozchodzić się będzie na cały świat, Rory spojrzał w górę i powiedział, możemy dotrzeć do całego świata z Ewangelią z tej właśnie góry, z tego małego szczytu górskiego.
But I remember Rory, when they first got up there, coming out on our porch and looking up at that mountain that has the rock face and the beacon over it, where Bob said we could preach the gospel to the world from that mountain. Rory looks up at that and says, we can reach the world with the gospel from that mountain, from that little peak.
Spytałem, dlaczego tak mówisz? On powiedział, nie wiem.
I said, what would make you say that? He said, I don't know.
On naprawdę nie wiedział, dlaczego powiedział takie słowa.
I don't know why. He said, <laughs> I don't know why I said that.
Później opowiedziałem mu o śnie Boba i tym wszystkim.
I told him about Bob's dream and everything, but it was truly something.
Oczywiście dzisiaj, mając internet, możemy to zrobić bez trudu.
And of course, now the internet, we can easily do that, but he was speaking about something else entirely.
Ale sądzę, że on mówił o czymś zupełnie innym.
And I tell you, we've got a lot more to share about Bob Jones that we're going to be doing over the next week, too.
Powiem wam tyle, że mam wam do powiedzenia znacznie więcej na temat Boba Jonesa i będę to robił w przyszłym tygodniu. Oglądaj nasze programy.
You don't want to miss those programs.
On TV, online, on the go, and on your iPad. Tune into Prophetic Perspectives with Rick Joyner, always available on MorningstarTV.com.